Maciek! Maciek!
Siema!
Maciek. Słuchaj, dzisiaj jestem specjalnie dla ciebie na twoje usługi, ponieważ dzisiaj jest Dzień Maćka.
Co jest?
Wiesz, czym się objawia Dzień Maćka?
Że robisz wszystko to, co Maciek powie.
<laughs> Nie, Dzień Maćka objawia się tym, że masz zielone włosy.
<laughs>
Zielony jest świat i dzisiejszą twoją wskazówką tego, co się dzisiaj będzie działo, jest kolor zielony.
O! Dobra.
Ale żebyś odkrył prawdę, wszystko należy do ciebie.
Zielony?
Ja oczywiście sobie zacznę robić narzędzia, zacznę sobie obserwację.
No ja oczywiście też to zacznę. <laughs> Uwaga, uwaga, mam dla was super informację o przeglądarce, której sam używam, a jest nią Opera GX. Jest to jedyna przeglądarka dedykowana graczom, dzięki której możemy zlikwidować spadki FPS, które bywają uciążliwe, poprzez funkcję GX Control, która pozwala nam na ograniczenie przepustowości sieci, zmianę limitu RAMu, a także możecie zmniejszyć zużycie procesora. Mogę również bezproblemowo słuchać muzyki, bez zbędnych dodatkowych apek, które niepotrzebnie zamulają mi kompa, a także pisać ze znajomymi na Messengerze, Telegramie, Whatsappie, bo mam wszystko w jednym wygodnym panelu. Nudna randomowa tapeta przeglądarki to już przeszłość. Można sobie ustawić co tylko zechcecie, mogą to być tapety z waszych ulubionych gier, na przykład z Minecrafta. A jeśli mowa o Minecrafcie, to słuchajcie, Opera GX wypuściła własny serwer z Minecrafta w wersji 1.18.2, IP widoczne właśnie na ekranie. Wbijajcie również do nich na Discorda, aby być na bieżąco z eventami, informacjami. Linki znajdziecie w opisie filmiku i to już wszystko, zapraszam na odcinek.
A ty też sobie zaczniesz robić narzędzia. A i przy swoim drzewie.
No jasne, że tak. No przecież nie będę ci zabierać surowców, no co ty. Ej!
A.
Ej, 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 ej!
<laughs> No co?
Mieliśmy fair to robić, razem mieliśmy się pobawić.
<laughs> Mam 4.
To... Co?
5.
Oddawaj!
<laughs> Nie, nie oddam ci, nie spodoba ode mnie już.
<laughs> Oddaj to!
Nie ma opcji, idź sobie stąd.
No co ty? Cham! Cham! Miał być dzień Maćka, zabierasz mi Maćkowi wszystko, oddaj to!
Nie, to moje! Moje! <laughs> To moje. Dobra, oddaję już. Żartowałem. <laughs> Dobra, już dzielę się, dobra. Zrobię tego, zrobię crafting tablet.
Masz.
<laughs> A, zaraz ze mnie zrobiłeś niewolnika, tak? Że mi rzucasz te rzeczy.
Nie no, będziesz robić teraz mi. Ja będę zbierać surowce, a ty będziesz robić za mnie to.
Aha. Dobra, nie ma problemu.
Podzielimy się. Teamplay, teamplay, teamplay to jest. I masz. Ej, nie, nigdy się...
Nie, to nie jest wykorzystywanie mnie, nie.
W Minecrafcie się nigdy nie kopię pod siebie. Pluję na ciebie.
Jak to nie? Czemu mi rzucasz drewno? Dlaczego tu w ogóle nie ma... Aha, fajnie. Krystian zaczął kopać, myśląc, że dostanie kobla. Tu nie ma kobla. Dobra, idziemy poszukać kobla.
O.
Maciuś, musisz odkryć, co jest nie tak, co się dzieje źle. Dziękuję.
Proszę, pomogłem ci. <laughs>
Także w drogę. Ja idę za tobą, będę twoim spektatorem wspaniałym.
Dobra, idę. Nie no, drzewa wyglądają jak drzewa, korony wyglądają na korony, trawa wygląda na trawę.
<laughs> Zobaczymy, ile za... <laughs> Korony wygląda... Maciuś będzie miał zaraz koronę na głowie.
Grzybki są jadalne?
Tak, jasne. Tylko jak zrobisz zupę.
Niom, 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 niom. Dobre są, dobre są, dobra.
Sprawdzaj, sprawdzaj, co jest nie tak. O!
Liski, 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 liski.
Liseł, liseł, o. O!
Co to było?
Coś ty zrobił!
Co jest?
Nie patrzyłem na ciebie przez sekundę.
<laughs> Co tu się stało? Co się stało? Nadepnąłem na zielone.
No, że tak powiem. O.
O. Lag?
Odkryłeś, co się dzieje. W sensie smoki emigrowały teraz do Afryki, bo się zima zrobiła.
Lol? Ty mówisz naprawdę, że... Jeszcze raz. Czekaj, gdzie jesteś? Krystian, chodź.
Obok ciebie. Za tobą jestem.
Chodź tu na chwilę.
Za tobą jestem.
Chodź tu.
Maciek.
Gdzie?
No za tobą jestem. Tu.
Tu?
Tu. Czemu stoisz w miejscu?
No właśnie, czemu?
Nie, smoki nam zepsuły grę!
A!
O!
O nie! O nie! O nie!
O, sorry.
O nie! U, u, u.
<laughs> Już chyba mnie widzisz.
U, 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 u.
<laughs> Słuchaj. <clears throat> A! A! Nie! Nie! No i zginąłeś pierwszy. A ja też zginę. <laughs> Także problematyczne jest to, że...
<laughs> Rozumiem. Że nie możemy zielonych dotykać, już widzę.
Gdzieś ty się zrespił.
Na samej górze, stary, jeszcze mnie goni.
Jaka na to opcja jest? Come on. What the fuck?
Muszę zejść, muszę jakoś zejść. Pomóż mi jakoś zejść.
Dawaj tu, dawaj tu, dawaj.
Jak ja mam to przeskoczyć?
No jak ja mam ci pomóc zejść? Ja nie mam, mam sadzonkę drzewa tylko.
A jak ja mam... Uda mi się przeskoczyć? Uda mi się? Uda...
<laughs> Nie wow.
<laughs> Ale przeżyłem.
Nie było na to opcji. <laughs> Idę zobaczyć, czy chociaż nasze itemy się ocaliły.
Dobra. Słuchaj.
Jak tutaj, patrz, ja ci pokażę. Jak tu lazłeś w tym miejscu, to ja już byłem pewien.
No.
Ty, czekaj, tu polazłeś i tu przyszedłeś, tu, w tym miejscu. Ja mówię, o, wejdziesz, a ty, nie, spoko. I tu wlazłeś na trawnik.
<laughs> No bo ja biegłem za liskiem.
Uważaj! O Jezus, dobra, już.
O, no tak, faktycznie zapomniałem. <laughs>
No, ja wiem, że się zapomina, come on, dlatego, <laughs> kurde, muszę uważać z tobą.
Ej, ale widziałeś, ja prawie skoczyłem znowu. Dobra, czekaj, pobiegniemy tędy.
Widziałem, dlatego musimy uważać.
Dawaj prawą stroną.
Jestem, wiesz czego najbardziej ciekaw?
Czego?
Czy jeśli byśmy dostali się na przykład do podziemi i wezwali smoka, to czy rozwaliłby nam, w sensie zrobiłby nam krater, jakby latał, nie?
Do sprawdzenia.
To jest dobre. <laughs> Maciek Villager.
A, poczekaj, na to mogę. <gasps> To mnie, to mnie.
Tylko wiesz, jaki jest właśnie problem? Że my musimy się jakoś stąd wydostać, ale tu wszędzie jest trawa.
No. Musimy gdzieś pójść, no.
No.
Dawaj lewą stroną może. <laughs>
Nie na ten blok, na pewno nie.
Czekaj, tędy, tędy na pewno.
<laughs> Nie pójdziesz tędy, no nie ma opcji, że przejdziemy tu.
Aha, no widzę, no kurde, no.
<laughs> Znaczy,
Jesteśmy w trapie.
nie, znaczy, możesz zawsze niszczyć bloki, tylko jest jeden minus niszczenia tych bloków, bo one są w stanie zarosnąć chwilę po.
Ja wiem. Za długo będzie. Krystian?
Co?
Krystian? Chodź tu, ja już jestem tutaj, chodź, zobacz, tędy wyczaiłem drogę przejścia.
Co, no ja... Dobra, chwila, bo ja... Mój mózg myśli o tym, jak nie chodzić po zielonych blokach, dobra, już.
No po prostu nie dotykaj mnie, ej! Nie dotykaj mnie po włosach po prostu.
<laughs>
Chodź, chodź, pa, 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 pa.
Ej, ej!
Możemy zejść tutaj niżej, tak jak chciałeś, nie?
Drewna nie masz, nawet kilofu nie masz, co ty?
No nie!
No właśnie, jak ty chcesz coś wykopać, kurde?
No to co ty?
Duża głowo.
Pomóż mi. Albo dobra, sam się uwolnię.
<laughs> Rzuciłem ci klocek drewna na ocalenie.
Twojej duszy wspaniałej.
Po jednym klocku nic się stanie. Dobra, szybko.
<laughs> Nie no, ja naprawdę, ja chciałbym mieć...
Niż drewno.
Ej, ale to by była duża głowa. Jeśli z czasem byś sobie zebrał fajny ekwipunek, to byłbyś w stanie rozwalać smoki na bieżąco.
Ja cały czas mogę je rozwalać, kabum robić.
W sensie, czy to ci, w sensie daje ci to sporo, bo jeśli byś zbudował bardzo dużą barierę, taką bardzo dużą arenę, może bardziej w ten sposób, nie?
No.
Chociaż nie, smoki i tak rozwalają.
Powiedz mi, zrobiłeś crafting boxa?
To wie. Nie, jeszcze nie. Crafting table boxa, crafting boxa.
Ta, crafting table.
<laughs> Krab.
<laughs>
Dobra, już robię ci kill off. Proszę. Mam dla ciebie kill off. I nawet mogę ci zrobić... O, proszę, masz nawet drewniany przycisk. O. <laughs> Już, koniec pierdzenia, koniec! Już idziemy.
Masz. Chciałem ci oddać itemy.
Idziemy. Tu na pewno nie ma trawy, ale tu nie ma też węgla.
Idę. Co jest? Nie ma węgla?
No nie podoba mi się obecność jednego gałgana tu.
O nie, o nie! <laughs>
O!
No to zostałeś <laughs> ściągnięty, ale zbieram po tobie pozostałości.
Myślałem, że przebiegnę obok niego!
Weź ten minecraftowy świrze, nie?
No daj spokój, myślałem, że przebiegnę, ale nie dałem rady. Dobra, gdzieś tu była ta dziura, ta lożka. Tutaj.
Widzisz mój nickname, ja cię widzę.
Widzę, widzę. Tu, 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 tu.
Chodź, chodź, ja ci wyrzucę tylko kilofa. Masz.
Ale tu powinny być moje itemy chyba, czekaj.
Powiedziałem, że je zebrałem.
Co? Złodziej!
Masz, powiedziałem, że dam ci tylko kilofa.
Złodziej. Dobra, no ale jak węgla nie mamy, to jest ciemno jak w dupie.
<laughs> Chodź, jest jasno.
Nie to, żebym kiedyś zwiedzał.
Chodź, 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 chodź. Tutaj jest jasność.
Gdzie tutaj jest jasność?
Krystian?
Gdzie tu?
Gdzie ty idziesz? Ty nie idź po swoimi ścieżkami.
No idę do ciebie, już idę. O, jest, dobra, jest jasno, rzeczywiście.
Ja wyczuwam, że tędy możemy dojść daleko. <laughs>
Dejść, dojść.
Chodź, chodź, zobacz.
Dejść, dojść, co tu się dzieje?
Zobacz, woda jest.
No, trawa jest?
Trawy nie ma. Nie, chodź w drugą stronę. Żebyśmy na razie nie tryhardowali, chodź.
Możemy tu popłynąć. Dobra, nie chcę tu płynąć, bo ja tu umrę, Maciek.
No wiem właśnie, chodź tędy, chodź tędy.
Siema. <laughs> Idę za tobą.
Na lewo, tutaj.
Gdzie tu? Na dół?
Uważaj, bo nie wiem, czy możemy dotykać to. A to jest zielone.
Czego nie? To tego możemy. To trawa tylko tak działa źle.
Dobra, nie, to idziemy tutaj wyżej, bo delikatnie do jasności idę.
Dobra. Idę z tobą też. Tak, tak. O, o! O, o. Okej.
Nie.
Maciek, to chyba zły pomysł.
O, o. O, o. Weź się zabierz, bo gulkam na dole, nie mogę. Weź mi pomóż.
<laughs> Maciek to chyba...
O, o.
Ale one bardzo lubią ciebie. O, o. O, jakie minął!
<laughs>
O, duża... O, won stąd.
Ale dałem radę.
Won stąd. Won stąd. Won. Won. O!
Wybuchnął.
Już wybuchły, Maciek.
Dobra.
Dobra, trudno, nieważne, idziemy stąd. Musimy stąd wyjść, bo to jest za ciemno, to jest...
Krystian,
No. Co, gdzieś ty mnie zabrał, tak?
powiedz mi jedno. No bo ja zapomniałem, po co ja szedłem na dół.
Idę się utopić.
<laughs>
Idę
Powiedz mi.
do tego kanionu jaskiniowości.
No powiedz mi, po co ja tam w ogóle płynąłem, co?
Co to jest?
Zielone? Nie. Ej, Krystian, bo giniemy tu.
A, to jest moss block.
Giniemy tu.
Co? Nie giniemy tu, ani trochę. Wcale nie planowałem tu zginąć, żeby zrespić się z powrotem i obrać jakąś sensowniejszą ścieżkę życia.
No dobra, niech ci będzie, no to też zrobię dronet.
No. Dobra.
A, przeżyłem!
Dobra.
Wystarczyło pokopać 7 bloków niżej. <laughs>
Ale po co? Po co? Chodź, tu, ja tutaj patrz, tu jest idealne miejsce.
No bo jestem jeszcze niżej.
Ale nie, jak przyjdziesz do mnie, to ja mam lepsze rozwiązanie, bo przecież to jest coś, o czym ja totalnie nie pomyślałem. Ty też o tym nie pomyślałeś.
Maciek in the ocean, Maciek in the ocean.
Właśnie, właśnie. Właśnie o to chodzi.
O, co to jest, że tak długo to kopię?
Wracasz do mnie?
Nie.
Wróciłeś? No to dawaj tu do mnie już, bo ja na ciebie czekam.
No już, już.
Totalnie już wszystko jest...
Respawnuje się.
<laughs> Myślałem, że rzeczywiście biegniesz, a ty nie. Maciek!
Co?
O. O fuck. O fuck. Chwila, czy ja w tym dostaję obrażenia? Dobra, test, wielki test. Też dostaję w tym obrażenia.
O!
<laughs> No coś ty tu narobił, no! Wygląda jak pole z kwiatami.
Nie wiem.
Nie, no, totalnie rozwalone wszystko. O Jezu.
Czemu ja ginę od razu? Czemu ty jesteś na łódce?
No bo się zrespiłeś. O dobra, teraz nie będzie nas psuć. Gdzie jest łódka? Chwila, bo ja... Ała! No już, jakie...
O.
A, smoki tu latają. Wcześniej postanowiły lecieć do Afryki. Czemu tam jest w górze? Wcześniej postanowiły latać do Afryki, teraz coś takiego się dzieje. Maciek, chodź.
Krystian, Krystian, bo u mnie to wygląda takie opóźnienie 10-sekundowe albo 20-sekundowe, o co tu chodzi?
Chodź na brzeg, szybko. Dlatego mówię ci... Gdzie jesteś? No gdzie jesteś?
Nie.
Gadaj! A tu, dobra.
Zrobiłem jumpa z góry.
Siadaj. Siadaj szybko.
<laughs>
Jezus. Dobra, już no spokojnie.
Ale datapaka ty załadowałeś.
No, zobacz co tu jest, jaka migracja. Zobacz co, że...
O kurde, i to ile?
Ty widzisz co, że...
Jak w stadzie.
Ja nie wiem, co to jest jakieś przeklęte miejsce? Dlaczego ich tutaj tyle jest?
No właśnie, coś tam może być, jakieś tajemnicze coś tam.
O, o. O, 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 o.
<laughs> Unikaj, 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 unikaj.
To mi się nie podoba. Wszystkie postanowiły... Ja nie wiem, dlaczego one wszystkie siedzą tu w jednym miejscu, ale jeśli byśmy mieli jakiś łuk czy zbroję, to bylibyśmy w stanie coś więcej tu zrobić.
Ja mogę na nie napluć. Za burty.
Szczerze, myślę, że się nie za bardzo wzruszą.
No. Wzruszą, wzruszą. <laughs> Moja ślina jest toksyczna.
Za tak... Chwila. Czemu? A tu skąd kolejne się wzięły? Dotknąłeś czegoś?
No jak mogłem dotknąć, jak siedzimy obok siebie? A, swoje włosy.
Nie wiem, może trawę schowałeś do tego, do kieszeni, ja nie wiem. O kurde, no będzie ciekawe.
Co ty, swoje włosy dotknąłem tylko.
<laughs> Tylko swoje włosy dotknąłem. <laughs> Tu idziemy, patrz.
O!
Spróbujmy taktycznie zrobić taką jedną rzecz. Weźmiemy trochę tego piasku, nie?
O.
Oczywiście, jeśli nam się uda. Spróbujmy wziąć trochę tego piasku i spróbujmy wkopać się na górę i wejść tylko tak na moment, żeby tylko jeden się pojawił i że może nam górę rozwali.
Dobra. Tup, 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 tup.
To jest sensowne. Ten jak tam chodzi, tup tupie, kurde. Szalony wariat, szalony.
Ja lubię tup, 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 tup.
<laughs> Efekty dźwiękowe by Maciek.
No.
Zrób swoją własną paczkę do Minecrafta.
Tup, tup, tup. O,
Połowa dźwięków, tup, tup.
jakby ci chodziła postać i tak było zamiast o tego, to było tup, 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 tup.
Zamiast piasku.
Po chwilę byś się denerwował.
Dobra, nie dotknąłem. Nice.
Czemu nie chciałeś ze mną równocześnie, tylko musiałem sam się wydostać z tego gówna?
No. Czekaj, ostrożnie, ostrożnie teraz. Piasek ma jedną dobrą właściwość. Że nieważne co...
Szybko się niszczy.
Nieważne co się stanie... A! Maciek!
<laughs> Nie.
Jezus, wylądowałem w wodzie, jaki fart, kurde.
Jo, ja naprawdę, ja niechcący.
Czy one... O, shit! O, shit! O.
Szczerze, naprawdę niechcący, niechcący. Ja nie chciałem.
Nie! Co? Czemu? Czemu? Czemu w tym miejscu teraz? Ale co tu się... Maciek, co robiłeś na spawnie tutaj?
Co jest?
Powiedz mi!
Ja tam nic nie zrobiłem, idę do ciebie obczaić.
O Jezus.
Co jest? Jestem w czarnej dziurze.
Maciek stoi... Nie, stoisz w kwiatkach. <laughs> I umiera.
Was slain by the wrong grass.
<laughs> Jezus.
Tup, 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 tup.
Robię nową łódkę. Jak żeś na to wlazł? Jaka była na to szansa?
Ale na co?
Zapraszam. Zapraszam. <laughs> Chodź. No o dobra, wsiadłeś.
Nie mogę. Dobra.
Nice. No co jest?
A, nie mogę.
Wysiadłeś znowu.
Wysiadłem. Wysiadłem, czekaj.
To nie spawn nie wyglądał tu w ten sposób. Ja pamiętam dobrze, jak wyglądał.
Spawn się zniszczył delikatnie tylko.
Kurde. Ja chciałem jednego smoka. Zrobiłeś chyba ze trzy, mi się wydaje. Jeszcze mnie wystrzeliły w kosmos, bo zaczęły strzelać instant.
Na cześć i chwałę mojej pamięci napiję się. <laughs>
Ale powiem ci tak. Plus jest jeden, tak naprawdę, bo w momencie, kiedy powstała eksplozja, to wystrzeliło mnie i nie trafiłem na blok zielony, co spowodowałoby większą migrację, większej ilości smoków.
Mhm. Ja cały czas na zielone deptałem.
A w tym... Tak, a w tym przypadku stało się troszeczkę inaczej i... O Jezus, już zaczynają pluć kolejne, Jezus, ale plujki z nich.
Musisz uciekać.
Wpadłem do wody, <laughs> więc nas trochę uratowało to.
Okej.
Czy one plują za nami cały czas?
Okay. No i to bardzo blisko było. Ty nawet nie skręcasz, nie starasz się unikać tego.
Jezus. No a po co mam próbować skręcać? Dlaczego zombie siedzi w naszej łódce?
A powiedz mi, a o co chodzi w datapakach, że po prostu są pozamieniane, nie?
<laughs> O co tu chodzi? <laughs>
Ale teraz dążymy do czego?
Zmieniają, nie no, zmieniają sposób rozgrywki, zobacz.
O, zombie.
Siema. Czy on nie ma Nie ma twarzy.
On nie ma twarzy. On ma, po prawej stronie. A, zielone!
<laughs>
Jezus. A ma twarz, dobra, jest. Jezus.
Przepraszam, ja zapomniałem, ja przepraszam, ja znowu zapomniałem, że na zielone miałem nie dotykać.
Ja bym chciał narzędzia zrobić. Ej, pytanie moje, czy jak wejdę na zielone z shiftem,
No.
to czy smok też się pojawi?
Chyba nie, ale Tak!
Tak, tak, też!
Tak!
Dobra, nie da. O, aha. Mhm.
<laughs>
Pojawiłem się na drzewie, Maciuś, już wiem, jaki miałeś problem.
Dobra.
O, duża głowa, ogromna głowa, nice głowa. <laughs> Zginąłeś przez blok trawy, gratuluję.
<laughs> No bo skoczyłem specjalnie.
Sukces! Gratulacje!
<laughs> Return to the game. Krystian.
Return to the gum, tak? Gdzie jesteś?
Siema, jestem.
Siema, ja mam łódkę. <laughs> Chyba musimy obrać inne miejsce.
Dobra.
Ale powiem ci, że wydaje mi się, że ciężko byłoby grać w ten sposób, nie wychodząc z jaskini. Wiem, gdzie możemy żyć. Możemy żyć na pustyni.
Gdzie?
Na pustyni możemy żyć, tak.
Tak, tam nie ma trawy. O, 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 o.
Siema. O!
No i co teraz?
Nie kładź łódkę, masz w ręku.
<laughs>
<laughs> No i co teraz? No nie wiem, kurde, no.
Mi nie działało, wcześniej chciałem i mi nie respawniło tego.
<laughs> Kładź łódkę. <laughs> Wcześniej. Nie, ani troszkę nie działało. Nie, ani troszeczkę. Dobrze, Maciuś.
Bo nie mogę cię uderzyć, ale mogę cię czesać po włosach.
Dlaczego chcia...
Czesać,
To jest czesanie. Pierwszy raz, odkąd gram w Minecrafta, a gram naprawdę z 10 lat w Minecrafta, pierwszy raz ktoś powiedział mi, że w łódce może mnie czesać po głowie.
No.
Naprawdę. Pierwszy raz. Nigdy się nie spotkałem z czymś takim. Totalnie pierwszy.
No.
Nigdy nie było czegoś takiego. Jestem ciekaw, czy jakbyśmy wsadzili blok trawy do wody, to czy by to zadziałało?
No.
Czy byśmy...
Znaczy...
W ogóle nie wiem, czy jak wsadzisz blok trawy do wody, to nie robi się z tego ziemia?
Nie.
Nie?
Nie.
Jesteś pewien?
No.
No okej, no dobra, no. Pa, ty!
O, tam się strzelają łucznicy.
Widziałeś to? Zobacz! Szkielety strzelają w żółwie. To jest atak na żółwie. Ej, halo, a ten jeden chyba chce strzelić w ciebie.
<laughs> Chyba w ciebie.
Ała! Strzelił we mnie! Zostałem w podbródek.
<laughs> Znowu w ciebie.
Ała!
Ty, na ciebie się sfokusowali.
Dlaczego we mnie dwa razy? Co jest?
Ty, Enderman tam był, Enderman tam był.
Nie ma pustyni. Ja nie chcę Endermana.
Trzeba spojrzeć mu w oczy.
W sensie jakby podniósł blok i nam go dał.
O, to wygląda na lewo chyba tak, że możemy żyć na tej wysepce małej.
Tak, możemy tu żyć, ale to jest pewnie lawa, więc możemy też nie żyć, w zależności. O, są pająki i creeper.
To nasza mała wysepka będzie po prostu. Będziemy jak Mr.
Dobra, uważaj, podlatuję i wysiadam.
Beast, będziemy mieli swoją własną...
Wysiadam! Elo!
Elo! <laughs>
Małe bum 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 chyba.
Nie ma bum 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 nawet małego.
Bum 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 bum. I want you in my room. No, jakbyś tu z nimi podszedł, to mnie wrzucił do lawy.
Nie ma bum bum bum.
Dobra.
Dobra, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie. Supportuję cię z daleka.
Mam jeden HP.
<laughs> Nie możesz zginąć.
Co?
Supportuję cię z daleka. Chodź tu, masz genialnego żółwia tutaj.
O, ja nie chcę genialnego żółwia, ty zrób genialne creepery.
<laughs>
<laughs> Mam 1 HP, naprawdę, Maciuś. Ucieczka.
Żółwia uderzyłem niechcący, przepraszam, żółwiku.
Jakby nie było tych, jakby nie było...
Od czego ja uciekam w ogóle?
Dobra. Jeden. O, musisz pająka mi załatwić, musisz mi O Jezus.
Nie mogę, on mnie <laughs> dobrze kąsa.
Pająki mi załatw, Maciek!
On dobre kąsają, ja mam 2 HP. Ty myślisz, że ile ja mam HP?
Maciek, No Maciek, bo się zrobiły tyle creeperów! A! Pająk chciał na mnie skoczyć.
O, 1 HP.
No co ty zrobiłeś?
Mam 1 HP, nic nie zrobiłem właśnie.
Dobra, ja też mam 1 HP, no i co chcesz teraz zrobić?
Biegaj w kółko, zaraz będzie ranek będzie.
Ale pająki nie giną od słońca!
Giną.
Nie, nie giną od słońca.
Jaki fart, jaki fart.
O fuck. A, szkielet!
<laughs> No. O nie, no też po mnie. <laughs>
O, no nie! No okej, dobra, dotknąłeś jak ci szkielet. Dobra, fajnie, no zarąbiście. Super. A pająki mogą zginąć od tego chociaż? O.
Krystian, powiem ci, super zabawa z tymi. <laughs>
Powiem ci tak, ale żyjesz czy nie?
Nie.
Czemu nie żyjesz? O, uff.
No jak? No jestem na spawnie. No co ty?
Nie no, nice. Nie no, fajna zabawa. A szkielety mogą zginąć od tego albo creepery?
Nie.
Zdetonuję go. O, nie!
O, został zblowowany Bass Creeper.
Ech. Wydaje mi się, że to jest za ciężkie, dlatego powodzenia wszystkim, którzy chcą grać na takim czymś.
To jest proste.
Miłej zabawy.
Uuu. <laughs>
<laughs> Tararararirara. <laughs> Wchodzę sobie na zielone, parara. <laughs> Oh fuck. <laughs> Nice! Najlepszy datapack.
Mi włosy ucięło, jak ja wyglądam. A już okej.
Dziękuję.